Właśnie wyszłam z biblioteki. Dla dzieci mam tutaj książki wypożyczone, a teraz dalej przed siebie biegnę na pociąg. W ogóle przed chwilą padał też śnieg, jak szłam do biblioteki. Taki śnieg z deszczem, ale ogólnie cieplej jest niż wczoraj, a ja dzisiaj odpowiednio ubrana, chociaż nie wzięłam rękawiczek, ale nawet szal już dzisiaj mam. A dzisiaj jest cieplej, patrzcie. Wczoraj było -2, a dzisiaj już jest 4 stopnie. Teraz chyba jeszcze więcej, myślę. Jakoś tak na dole trzymałam tą komórkę. Idę dalej. Ładne niebo się zrobiło. Ogólnie to dzisiaj przyjechałam i właśnie dzisiaj to jest ten dzień, w którym w Reutlingen stoi choinka. Postawili choinkę. Jeszcze tutaj dźwigi sterczą, bo od 20 chyba 7 listopada albo 9, nie wiem, jakoś pewnie na weekend, zaczyna się Weihnachtsmarkt, świąteczny jarmark. Pokażę Wam. Cudnie wygląda, duża jak zawsze, a jak będzie ustrojona, to będzie jeszcze ładniejsza. Teraz możecie zobaczyć, jeszcze nie jest udekorowana, tylko po prostu taka surowa. Ciekawa jestem, czy tutaj właśnie też dekorują dzieci, bo czasami jest tak, że ze szkoły robią dzieci bombki, a tutaj jest blisko gimnazjum, więc właśnie może być też taka akcja. No i lecę teraz dalej przed siebie. A książki są tak ciężkie, że powiem Wam, jest co nieść. Naprawdę nie mogę narzekać, bo ważą swoje, a w torbie jest Action. Lubię właśnie takie momenty, kiedy mogę sobie sama tutaj przybyć. I akurat dzisiaj miałam pretekst, bo pretekstem były książki, więc tak czy siak musiałam do biblioteki powędrować. A że dzieci chore, więc oczywiście dla nich książeczki, żeby miały co czytać. No i przez ten pretekst właśnie jestem tu, a tutaj jak zwykle pełno ludzi dookoła chodzi. No i już mnie kuszą te wystawy, ale już sobie powiedziałam, że nie wejdę i nic nie kupuję.
Bo już niedługo znowu pojadę na zakupy większe. Dzisiaj ogólnie możecie zobaczyć, że mam zimowe buty już ubrane, swoje z Esprit. Jestem bardzo zadowolona z tych butów. To będzie drugi rok, jak teraz będę je używać, ale naprawdę nic się z nimi nie dzieje, nie działo. Tylko czasami piszczą w sklepie. Jakbyście na przykład chcieli, wejść na przykład do Kaufland, bardzo piszczą na bramkach. Zawsze muszę pokazywać, bo moje buty wołają, że idzie Polka w Niemczech, w Kauflandzie. Będę musiała jeszcze do Netto zajść, bo tutaj, mimo to, że dużo jest różnych sklepów, to takich spożywczych nie ma tutaj dookoła nigdzie, więc nie kupię na przykład, teraz potrzebuję kupić karmę dla kota, bo moja kicia od rana już dostała jedną saszetkę, a ja wiem, że jak ja przychodzę do domu, to ona z miłą chęcią zjadła jeszcze jedną, więc muszę jej zakupić taką saszetkę. Jakie ładne niebo się tam robi. To już jest dla mnie jakaś nadzieja, że skończy się trochę tego zimna i opadów, bo dzisiaj od rana padało. No i będzie właśnie troszkę cieplej. Chociaż wiem, że nie mam co liczyć, bo przecież zima. Zima się zbliża. Wiadomo, że powinno być coraz zimniej, ale tutaj w Niemczech jest tak, że ten listopad też jeszcze potrafi być taki ładny. Przynajmniej tu u mnie, zobaczcie, jakie ładne niebo. On potrafi być właśnie ładny, ciepły. A teraz, tak powiedziałabym, zaskoczył nagle takim spadkiem temperatury. No. Zobaczcie, tu jeszcze kwiaty. O, kwiatki ładne zdobią tarasik. A ja idę właśnie teraz do dworca. Mamy taki park. Mały park, parczek powiedziałabym. O, ale najszybsza droga tędy albo naokoło, ale ja zawsze tędy chodzę. Tutaj jest jakiś pomnik, gdzie dziewczynka albo pani karmiąca źrebaka. No, także idę do dworca, a tam za tymi drzewami jest dworzec, który widzę, że w ogóle jest w remoncie. A wcześniej nie widziałam tego. Cały dworzec właśnie jest w remoncie. Z tej drugiej strony tego nie widać kompletnie, bo to oni z tej zaczęli chyba tutaj remont. Dlatego nawet nie wiedziałam, że remont trwa. Mimo to, że jestem codziennie na dworcu.
Ach, teraz na pociąg swój. O, jakiś pociąg przyjechał? A to nie na tym, na drugim. Dobra. O Jezu, jak pusto, musiało coś odjechać. <clears throat> Dzisiaj będzie pociąg o czasie i poprzedni też był. Aż jestem w wielkim szoku. Pierwszy raz od hu, hu, hu. Już jestem u siebie. A teraz biegnę do Netto. Muszę zrobić parę zakupów. Najważniejsze dla Kici, bo ogólnie jedzonko mamy. Tylko biedna Kiciulka nic nie ma. Uuu, ktoś się chyba tutaj wyprowadza. Zobaczcie. Sterta gratów. Albo jakiś remont. Wszystko tak narzucone. Tu już będę miała blisko do Netto, więc kawałek i od razu będę mogła zrobić zakupy. Muszę Wam powiedzieć, że jeżdżenie komunikacją miejską to jest nie lada wyzwanie i szczerze wszystkie osoby, które właśnie codziennie zmagają się z pociągami, z autobusami, z chodzeniem, no to podziwiam, bo to jest naprawdę, no dużo czasu to zajmuje właśnie takie jeżdżenie z punktu A do B, jeszcze przejście kawałek i tak dalej. Tak jak ja teraz. Tup, tup, tup do sklepu, tup, tup, tup do domu, z jednego miejsca w drugie, tup, tup, tup. I tak, tak chodzenie, chodzenie, latanie w tą i w tą. I wszędzie trzeba jeszcze stać, bo gdyby tak wszystko pasowało, przychodzę na przykład sobie na peron, zaraz od razu pociąg jest, wsiadam, jadę, tutaj wyskakuję, znowu gdzieś wchodzę, no ale tak nie ma. Przychodzę na peron, muszę stać. Przychodzę na autobus, na przystanek autobusowy, znowu muszę stać. No i takie stanie, stanie i jeszcze raz stanie. O, pokażę wam. Ładnie, zobaczcie, wygląda tam ta góra. Świetna, a tu już zaraz będzie Netto. Tu chyba już jest. To jest chyba już od Netto. Jakiś magazyn ich. Pokażę wam z tej strony.
I proszę, tutaj już, o tam nawet napis macie netto, góra. I tu z tej strony też góra. Tam kiedyś nawet byłam na spacerze, bo tam się idzie do tego drzewka takiego samotnego, który stoi tam wysoko. No i właśnie tutaj już mamy netto i muszę iść kupić dla kici mojej, bo ona biedna czeka, aż pani coś przyniesie dobrego. Pokażę wam, co ja dzisiaj na obiad tu kupiłam. Zobaczcie. Schupfnudel i takie kotlety. Takie klopsiki. Będzie na szybko obiad dzisiaj. Teraz dla kici jeszcze szukam. Fajne świeczniki po 8,99. A ja do kasy czekam. Kolejka oczywiście. Zakupy już zrobione. Wszystko w torbie schowane i teraz lecę do domu. Już coraz ciemniej się robi. To jest właśnie najgorsze w listopadzie, czego nie lubię, to jest to, że szybko się robi właśnie ciemno. Tak brzydko, brzydko, ponuro. Ja i tak szybko kończę pracę, a widzicie, nie mogę się cieszyć nawet dniem, bo już zaraz będzie ciemno. Ja tylko dojdę do domu i już będzie znowu ciemno. Nawet nie mogę nic dla was nagrać fajnego, bo światła nie mam po prostu. Chcę wam pokazać, może będziecie mogli stąd zobaczyć, ale tam na górze jest trochę ośnieżone. Dzisiaj też troszkę padał śnieg z deszczem. I nie wiem, czy wy to widzicie, ale ja widzę trochę właśnie stąd takie góry właśnie troszeczkę opuszczone śniegiem. Jak już będzie więcej tego śniegu, to na pewno będzie przyjemniej, ale też będzie chłodniej. No i tylko muszę wam oświadczyć, że dla mnie to jest dzisiaj piątek. Bardzo się cieszę, że jutro jestem w domu. Jutro zajmuję się innymi rzeczami i już mam w głowie tak poukładane, co będę robiła, że ciekawa jestem, ile tych moich planów się sprawdzi i ile w ogóle dojdzie do skutku. Bo coś tak czuję, że wykonanie będzie jak zwykle 50%. Na pewno nie 100.
Bo 100% to u mnie, szczerze mówiąc, rzadko kiedy udaje się wykonać 100% wykonanie czegokolwiek. Widzieliście, cóż takiego kupiłam w Netto? Takie kotleciki mielone, klopsiki powiedziałabym. No ciekawa jestem, jak będą smakować, bo szczerze mówiąc jeszcze nigdy nie kupowałam w Netto, nie wiem, czy będą dobre, czy nie. Ale z tej firmy kupowałam na przykład parówki i te parówki, muszę wam powiedzieć, że są smaczne. Więc jeżeli kotleciki będą tak samo smakować jak właśnie te parówki, no to myślę, że będzie dobry obiad. Dzisiaj muszę na szybko zaraz zrobić ten obiad. Dzieci już czekają głodne. No ale wszystko się przedłużyło. I widzicie. Tak to właśnie wygląda życie w Niemczech. Nie zawsze jest bajkowo różowo, tylko czasami jest trudniej. Tak jak na przykład dzisiaj. Moje dzieci muszą czekać na mnie na obiad, a ja po prostu tyle czasu, zanim dojdę, zanim jeszcze zrobię, chociaż dzisiaj będzie szybko, bo tylko odgrzeję na patelni ten obiad, więc nie będzie jakoś tam źle, ale no i tak czy siak trochę to będzie trwało, nie? Dzisiaj sobie tutaj przejdę koło szkoły. Zawsze kiedy przechodzę obok takiej szkoły, to sobie przypominam swoje chodzenie do szkoły. Zobaczcie. A muszę wam powiedzieć, że ta szkoła troszeczkę przypomina tą moją szkołę podstawową. Nie średnią, tylko podstawową. To znaczy może nie to, że ona była w takim kwadracie jak ta, ale też była dwupiętrowa i w takiej samej właśnie formie, takie okna, coś takiego ala. Ciekawa jestem, czy jak widzicie szkołę albo kiedy wchodzicie do takiego budynku szkolnego, to czy zaczynacie odczuwać strach. Ja osobiście nie wiem, nie odczuwam strachu. Także mogę spokojnie wchodzić do takiej szkoły, sobie tam być. Czuję się dobrze. Tutaj jest sala gimnastyczna. Ogólnie to powiem wam szczerze, że mają fajny taki plac zabaw, łącznie z końmi. Pokażę wam konie drewniane.
O, taki plac dla dzieci zrobiony. Tam właśnie boisko. Tak powiedziałabym, ta szkoła jest bardzo zadbana. Ładny widok uczniowie mają. Cudowny. Tutaj jest zrobiony parking na rowery dla uczniów. Także bardzo przyjemnie. Dzieciaczki jadą. Jeszcze wracając do komunikacji miejskiej, to no niestety to jest trudne, kiedy musicie cały czas używać takiej komunikacji miejskiej, wszędzie tylko się poruszać pociągiem, autobusem i jesteście od tego uzależnieni, to muszę powiedzieć, że no nie wiem. Ja ostatnio zawsze jeździłam samochodem wszędzie i naprawdę ciężko jest tak się przestawić, że właśnie musicie z jednego środka komunikacji na drugi się przerzucać, jeszcze gdzieś tam iść i tak dalej, że ta droga do domu jest taka wydłużona i ona czasochłonna jest. W komentarzach czytałam, że właśnie piszecie mi, jej, ta droga twoja taka jest długa. Wiecie co, to nie jest długa droga, bo ja nie mam jakoś daleko tutaj, ale z miejsca, gdzie ja pracuję, tu, to ja muszę wziąć dwa środki komunikacji miejskiej, bo ja jednym środkiem komunikacji nie dojadę. No i w związku z tym ta droga się wydłuża, bo kiedy, wiecie, wsiadłabym sobie na przykład w pociąg i wysiadła tutaj bezpośrednio, no to ja tylko czekam na jeden pociąg i sobie tutaj jadę. No ale teraz, wcześniej jeszcze tak było, że faktycznie można było tak przyjechać pociągiem jednym, ale teraz są prowadzone jakieś remonty i w związku z tym niestety nie ma pociągu, tylko, znaczy pociąg jest, ale tylko do jednego miejsca i z drugiego muszę wziąć autobus, żeby dalej jechać. No a potem oczywiście muszę iść. Nóżki, nóżki muszą mnie prowadzić. No także Przynajmniej mam dużo ruchu każdego dnia. Robię jakąś tam dzienną dawkę kilometrów i to też jest dla zdrowotności. Tylko kiedy jest zimno, to już jest trochę gorzej. Tak jak teraz. Kiedy właśnie nie ma słońca, kiedy jest bliżej zera, to wtedy nie chce się tak aż spacerować. W torbie niosę jeszcze dla Kici mleczko. Jeszcze kupiłam jedną saszetkę dodatkowo. I jeszcze kupiłam dla Kici takie suszone mięsko, ale nie wiem dokładnie, cóż to jest za mięsko. Będę musiała zobaczyć. Potem wam pokażę. Dobra, wyłączam się i lecę dalej. Ja już jestem w domu, a Kicia czeka na swoje jedzonko. O, widzicie jak chce? A zobaczcie, jaka czyściutka miska, bo tylko z rana miała jedzonko i dopiero teraz, nie Kiciu? Ale fajnie. Jeszcze wam tu pokażę, co jeszcze Kicia dla Kici kupiłam. Jeszcze kupiłam takie coś, to co wam mówiłam. A, widzicie, to jest z kurczaka. No i oczywiście szebę taką. To są takie mniejsze saszetki. No i teraz jej dam, bo ona już tutaj ładnie czeka. Czeka Kiciulka na swoje jedzonko. A tam idzie duża Kiciunia, też czeka na swoje jedzonko. Zaraz będzie.